Cześć kochani, witajcie w drugim odcinku z Broken Ranks. I na samym starcie, zanim jeszcze w ogóle zaczniemy odcinek, to chciałem wam pokazać, że tutaj sobie zrobiłem screena tego tła mojego i tutaj, o, widzicie, macie coś takiego na tych, coś takiego jak, no tutaj was to nie powinno na razie ta donacja obchodzić, bo tu na razie live żadnych nie ma, ale na drugim miejscu jest link do Broken Ranks właśnie, czyli jak go klikniecie, to jest ten sam link, który jest w opisie, tylko ten w opisie jest skrócony, nie? Użyłem skracacza linków, żeby on nie był jakiś długi przesadnie. No i oczywiście jeżeli tutaj to jest ten link z poleceni, no nie? Tutaj, no wiecie, jak gracie, to wiecie wszyscy, jakie mają bonusy osoby. Więc jeżeli gracie na innym świecie, możecie użyć tego linku z opisu lub tego linku z tła mojego na YouTubie, żeby to wszystko, no żeby ogarnąć sobie, tak, żeby to mieć, żeby razem grać. Oczywiście do znajomych też śmiało można mnie zapraszać. Na razie mam miejsce na 7, ale tam jak widzieliście w tych polecanych, że jeżeli dołączycie przez ten link, no to nie zużywa miejsca ani waszego, ani mojego w znajomych, więc też to jest spoko sprawa. Ten odcinek może być trochę krótszy, bo trochę gmerałem w ustawieniach OBS-a i ja się boję, żeby podczas nagrywania nic się mi nie spieprzyło, żeby, nie wiem, nie ścinało czy coś. Więc jeżeli odcinek będzie 15-minutowy, no to lepiej, żeby był 15-minutowy i tam trochę ścinał, niż żeby był 40-minutowy i ścinał, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, Bruno. Witaj w Haligardzie, Ternijczyku. Szanuj nasze prawa, zachowuj się przyzwoicie i nie wkurwiaj ludzi, a wszystko będzie dobrze. No właśnie, a jeśli to mnie ktoś pierwszy wkurwi? Ech, wygadany się trafił. Słuchaj, nie mam czasu i ochoty na przekomarzanie się. Zaraz mi tu przyjdzie 10 takich jak ty. To jeszcze powiedz mi szybko, gdzie znajdę więcej Ternijczyków? Jedyny Ternijczyk, którego znam z imienia i nazwiska, to Darko Gnarl. Zresztą wszyscy w Trentis znają to nazwisko. Czemu? To jest ktoś ważny? Opowiedz mi o nim coś więcej. Co ci powiedziałem na początku? Popatrz, nie pamiętam. Żebyś nie wkurwiał ludzi. Co mnie tu wypytujesz? Idź już. Na medę, przepraszam. Boję się zapytać, gdzie znajdę tego Gnarla. W karczmie w mieście. Teraz won. Dziękuję. Okej, dobra. Mamy kolejny level. Mamy kolejne podpowiedzi, tak? Kompas. No kompas nam wskazuje drogę do celu. O, no i mamy mapę. Mamy mapę. Wreszcie ta mapa jakoś wygląda. No naprawdę uważam, że jak będą live'y jakieś robione, to będziemy sobie tą mapę czyścić tutaj. Będziemy jakieś polowania robić na czempiony i tak dalej. Oddal mapę ze scrolla. No problem jest taki, że scroll mi za bardzo nie działa, ale udało się oddalić, dobra.
Tak, tu mamy misję. 1 na 5 można śledzić, widzę, tak? Głos z martwego miasta. Idź do karczmy w Trentis. Podobno Darko Gnarl Tarnijczyk może wiedzieć coś o Desmondzie, którego poszukujesz. Udaj się do karczmy w Trentis i sprawdź ten trop. A eksploracja, co my tu mamy? Właśnie. Okej. A, jak sobie przejdę... Dobra, fajne. No właśnie o tym mówię, że jak będą live'y, to na pewno będziemy sobie tutaj czyścili jakieś Alairy, jakieś Trentis, tutaj Koldy, Dmonter, kiedyś, <laughs> za x lat. Ale dobra, jest fajnie, są misje, bo chciałem sobie w ogóle wyszukać te misje w internecie, żeby sobie po kolei, żeby żadnej nie przegapić, no ale ja mam tutaj coś takiego przecież. Także spoko, mamy też od poziomu wszystko. No bardzo fajnie, no bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy eksplorację świata 0% na razie. Ale spokojnie, spokojnie, wszystko sobie ogarniemy. Dobra. Ale czekajcie. Tak, pod M-ką jest mapa. Okej. I dostaliśmy jeszcze coś takiego jak zadania, no nie? Zadania, zlecenia i tak dalej. Zlecenia jeszcze nie mamy, no i wykonane oczywiście mamy dziwny wojaż, tak? Dotarłeś do Haligardu, odnajdź się w nowej rzeczywistości, porozmawiaj z żołnierzem przy zejściu z pomostu. Ostatni rozkaz. Aha, nie ma nic. Okej, no dobra. Więc trochę zobaczmy, Leila. No ale jak mówiłem, wszystko będziemy sobie ogarniali. Wszystko, każdy zakamarek, tak? Okej, Dunes jakiś tu jest. Kto to jest? Kolejny Tarnijczyk się tu przypamiętał. Czego chcesz? No, tylko przechodzę, spokojnie. Nolan. Zapraszam. Coś puste masz to stoisko. No towar dziś nie dotarł. No to po co tu stoisz? Żeby nie rozkradli stoiska. Wciąż mogą ukraść deski i płachtę. No rozumiem. No tak, no. A Fejlan? Pyszną rybkę dla pana? Aha. Można u niego filety robić, okej. Nie dzięki, co to za miejsce? To Trentis, potocznie zwane zadupiem Haligardu. Jeszcze jakieś pytania? Kto tu rządzi? Gubernator Bastian Bandorel z ratusza, ale nie zajmuj sobie nim głowy, najprawdopodobniej nigdy go nie spotkasz. <laughs> Dobrze wiedzieć. No dobra, ale żeby nie było tak sztywno, to może jakichś meneli oklepiemy tutaj. Mam nadzieję, że oni mnie nie oklepią. <laughs> To byłoby przykre. Dobra. O kurde, krytyk. Dobra, no tutaj te procenty nie są za wesołe. Pewnie przy tym trochę w wiedzę wpakuję, żeby trafiać, no bo i tak tam na którymś poziomie i tak zrobię sobie roszadę. Czyli pozmieniam sobie statystyki. Reset zrobię.
O kurde, to menel, no patrzcie, no. Kurde, taki menel jest wyzwaniem. Ale to początek, nie? No to wiadomo. Dobra, no już bym chciał go zaciukać, dobra. Na przykład jakby tutaj przy kończącym ataku był krytyk z tego, to na przykład jakąś dziurę by mogło wypalić, nie? To byłoby fajne, ale takich bajerów raczej tutaj nie ma. A, ja zapomniałem poziom rozdać, no to ja ładnie też tutaj gadam, gadam, wy też w miejscu nie mówicie. Dobra, no na razie idziemy tak, Wiskrę będziemy ulepszać też tam na jakimś, może na 26, nie? Czy tam na 30, jak już będę miał wszystko odblokowane i będę miał 30 poziom, to zrobię reset jakiejś umiejętności. Zobaczymy. A, no i przegląd możemy sobie zrobić tego interfejsu, tego wszystkiego, nie? Wyrwanie z korzeni jakieś tu jest. Co to jest? Czyli co, rozumiem, jak to będziemy ulepszać sobie, to... Nie, tego nie można ulepszyć chyba na więcej, tak? Chyba nie. Ale to chyba jest na druidów, tak? Jeżeli druid cię weźmie w korzenie, to możesz się wyplątać. No chyba, że tak. O, Wataha od 35 poziomu właśnie. Czyli można więcej... Awansować na jeden poziom. Aha. Maksymalna liczba petów 3, no ale to już jest setny poziom, nie? No ale ja na pewno będę lubieżnego kruka. Kto tam oglądał dawno, to pamięta lubieżny kruk. Muszę zobaczyć, gdzie się go kupuje. I lubieżnego kruka na starcie od razu kupujemy, bierzemy jak będę mógł i lecimy. Jeszcze tylko chciałem tutaj rozdać ten. No wiecie, no ale to głównie ataki magiczne, ale to nie wiem, czy to jest atak, czy to jest traktowane jako atak magiczny, czy jako atak dystansowy. Dobra, dodam 2 punkty i na razie nie będę w to pakował, ok? Umówimy się tak. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Jeszcze jest jakiś przewoźnik. Aha, już lądowy. Aha, mogę gdzieś się tam przetransportować z nim. To na razie nie. Bo kiedyś z tym przewoźnikiem, z tego co ja pamiętam, przewoźnik, który brał nas na wyspę, to on ogólnie był tutaj, w wiosce rybackiej, nie? No teraz może to zrobili lepiej, bo tam trzeba było dymać, pamiętam, do tej wioski rybackiej, żeby tylko się na jakąś tą wyspę przetransportować. Teraz mamy go tutaj w Trentis. A czemu tu Zatoka Świnia? A czemu tutaj nic nie ma? No rozumiem, tutaj góry odgradzają, ale co? Góry pustyni odgradzają, tak? Można tak to powiedzieć. Jeszcze na szybko chciałem tutaj przejrzeć, tutaj jakieś efekty, no tak, tu przedmioty można kupić. Dobra, sklep to może mnie nie interesuje. To też nie. Tutaj mamy top poziomy, no to nie wiem, może kiedyś się to przejrzy. Tutaj mamy znajomość, jak widziałem. Tutaj mamy pocztę. Tutaj mamy wyszukiwarkę drużyn. Aha, to jest kolejna nowość, ta? Wyszukiwarka drużyn.
Tylko nie wiem, jak to działa. Że co, że dajemy sobie, że chcemy na przykład na herszta iść i czekamy, aż ktoś nas wybierze, tak? No nie wiem, no tego nie ogarniam za bardzo. Ktoś wie, to może mi napisać. Tutaj mamy mapę, tutaj mamy statystyki, ekwipunek. Dobra, na razie nie ma co. Może zagadamy sobie z Hafirem. Nie wiem, co odbyło imperatorowi, że was przygarnął. Jaki mógł mieć w tym interes? Może to był polityczny manifest, że ma oko na utor. To jest coś wyjątkowo wyszczekany. Trzeba sobie radzić, bywaj. No tak, no. Arman. Psia mać, w taką pogodę zapomnij o wypływaniu na połów. Wypłyniesz, kiedy się rozpogodzi. Ta, do tego czasu będę musiał żreć kartofle z wioski pod Trentis. Zawsze to lepiej niż umrzeć z głodu. Dobra, szukamy. O. Jest, coś tu mamy. 140 sztuk złota, no to sporo. Hank. Niech mnie przeniosą z powrotem do Magort. Po roku tutaj odchodzę od zmysłów. A Magort, a tutaj mamy Magort? Jest tutaj coś takiego w ogóle? Może któreś tutaj się nazywa ten Dmoter, Beirn, nie wiem, może gdzieś to jest tutaj, cholera wie. Sobie zrobimy przechadzkę tutaj jeszcze, tu jest pozamykane oczywiście. Tu jest pozamykane. Bo trzeba sobie radzić, trzeba szukać tutaj rzeczy. Jone. Cholipka, wypadły mi monety, może gdzieś się widziałeś. A co się stało? Sakiewka wypadła mi na ziemię, miałem w niej pieniądze na zioła dla Aldony. Co ja mogę mu oddać? Oddać mu kasę? A jaka jak w chuja mnie robi? No dobra, trzymaj 100 złotych monet. O, dziękuję ci, nieznajomy, nie zapomnę ci tego. No oby. Nie ma za co. Straciłem 100... Znaczy niby tam znalazłem 140 sztuk złota, oddałem mu 100, to 40 jestem na plusie, no ale to... Mogę jeszcze z tobą zagadać? Dziękuję, nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś. No nie ma za co, no dobra. Zobaczymy. Nie, no dobra, tutaj w tym zaułku nie ma nic. Taleb. Dobrze, nie Talib. Imperator znowu podnosi podatki. Nie wiem, ile dłużej tak wytrzymamy. No może przygotowuje się do wojny. Może. Tylko co to ma wspólnego ze mną? Obyś nigdy nie musiał się przekonać. No właśnie. Ja tu mówiłem o 14 minutach, tak? Już jest 12 minut, a my na razie tylko chodzimy tutaj po tych. I bijemy meneli. Dobra. Dobra, te magazyny na razie też chciałbym sprawdzić. Albo wiecie co? Nie no, magazyny, dobra, magazyny najpierw bym chciał sprawdzić. O, coś tu mamy. Ile? Oszlifowany limetyt. No właśnie, i teraz jest taka sprawa, że ja takowy limetyt również znalazłem, grając tam sobie wcześniej, tam, żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda, nie?
Składnik używany do produkcji inhibitora turkusowego wykonuje je Colt Tizemlin. No on tam jest przy wyjściu z Trentis. Przy południowym wyjściu. Więc już mam taki drugi, no. No nie wiem, może mi się to kiedyś przyda, może nie. No zobaczymy, no warto zawsze trzymać, nie? Dobra. Piwnica magazynu. O, coś tu już widzę błyska, ale może coś tu więcej będzie. Okej, nie ma. O, szmaragdowy wisiorek jakiś mam. Ha, proszę, no warto tutaj sobie szósty poziom, ten. Moc plus 2 i odporność na uroki plus 13. No nie wiem, na szósty poziom, czy to, znaczy, no może to jest fajne, tak? Nie trzeba gdzieś tam, ale no z misji od Desmonda dostaniemy coś też naszyjnik, który jest o wiele lepszy, więc... Dobra, wychodzimy z tej meliniarni. Tutaj teraz szukamy, tam. A nie, myślałem, że coś się błyszczy, a to są tylko krople wody, co tu spadają. No fajnie sobie wrócić tak do tej gierki, szczególnie, że ona jest tam zremasterowana, że tak powiem. Spoko się gra. Może z czasem też tam jabłcokówka, no to ja wiem, gdzie to sprzedać, bo chyba u nikogo innego nie da się więcej tego sprzedać, znaczy drożej. Butelczyna słynnego bimbru zwanego jabłcokówką, podobno szczyci się ogromnym uznaniem wśród miejscowych. Sprzedaj komuś na targu w Trentis. Wartość 200, a chyba my to za 100 sprzedamy. Chyba. No, więc mówię, spoko jest sobie wrócić, może kiedyś tam osoby też zaczną tutaj napływać, jakieś drużyny zaczniemy robić na lightach, może jakieś zaczniemy robić te bossy, coś. No zobaczymy, zobaczymy, nie chcę też nic obiecywać. <laughs> Bo może mi się znudzi i za 10 odcinków przestanę nagrywać zupełnie, nie? Zejdź mi z drogi, no, dobra, panie Gburze. <clears throat> Jak burem? Ciekawe, jaki ty byś miał humor po tym, kiedy gigantyczny pająk zjadł ci towarzysza. Czyżby krzyżak? Majarot z krzyżak, to pamiętam. Jaki pająk? Co się stało? Cholera, po tej stronie Haligardu nie da się kamieniem rzucić, żeby monstra nie trafić. Kolega wpadł do dziury na bagnach, próbowaliśmy go ratować, ale został po nim tylko pajęczy kokon. Kokon wielkości człowieka? Ta. Posłuchaj mnie teraz, jeżeli życie ci miłe, nigdy nie właź do tej jamy na bagnach. Mała szansa, że uszedłbyś stamtąd z życiem. Zapamiętam. No dobra, na krzyżaka będziemy sobie rajdy robić. Dunes, no dobra, dobra. No to co, z Leilą zagadamy sobie? Weźmiemy misję. No dobra, no, możemy zagadać sobie z nią. O, niczego sobie nawet. Co tam chcesz? Sprzedać coś. Skupuję różne rzeczy. <coughs> O, halit, ja pamiętam halit, jak się zbierało. Dobra, <clears throat> o czym innym pogadamy, ale się napiję. A flasze ulepszeń tu jakieś są, tak?
Też będziemy zbierać te wszystkie flasze. Znaczy rzeczy na flasze. A porozmawiać jakbym chciał. Nie spodziewałem się spotkać w tych stronach kogokolwiek rozmownego. Słucham, o czym chciałeś porozmawiać? Skąd przybyłaś? Nie wyglądasz na rodowitą haligardkę. Gratuluję spostrzegawczości. Pochodzę z wysp Andajskich, związana z oceanem jak krew z ciałem. Nie mogłam żyć bez morskiej bryzy na twarzy. W głębi lądu wyschłabym jak małż wyrzucona na plażę, dlatego zajęłam się handlem. Dobra, wyglądasz na zmartwioną. Coś się stało? Może, coś taki ciekawski. No, szukam okazji do zarobku, no bądźmy szczerzy, prawda? Jak każdy w tym mieście. Może będę mieć dla ciebie sprawę. Zamieniam się w słuch. Koło rynku jest stara studnia. Wysuszyli ją jakiś czas temu. No i co w związku z tym? Jest nawiedzona, wieczorami słychać tam wycie. O, w takim razie wyślijcie na dół Euryntę. To są ci, którzy tam się ze zmarłymi porozumiewają. Pamiętacie, prawda? Tego kucharza ze statku. To nie takie proste. Ludzie z okolicy uważają, że... Kobieta gwałtownie urywa. Po chwili namysłu wznawia. <clears throat> Nieważne, zapomnij o sprawie. <laughs> W porządku, już zapomniałem. Nie, no ale powiedz, o co ci chodzi. Kobieta waha się przez chwilę. Słuchaj, jeżeli naprawdę ci na tym zależy, to idź do tej studni i przegoń z niej zjawy. Nagroda cię nie ominie, o ile nie będziesz mi wiercił dziury w brzuchu zbędnymi pytaniami. No, niech będzie, tak zrobię. Dźwięki z głębi. Idź do studni w Trentis. Leila jest przekonana, że wysuszona studnia w Trentis jest nawiedzona. Idź przekonać się, czy kobieta ma rację. Nawiedzona studnia, ta? Znaczy zrobimy tak, tą misję wykonamy sobie w kolejnym odcinku. Teraz jeszcze może szczury zaatakujemy do osiągnięcia. No ja głównie te osiągnięcia będę chciał robić w... No jak będą streamy ewentualnie w wolnym czasie, gdzieś tam będę sobie sam grał bez nagrywania, to będę atakował te potwory. No i zobaczymy, no nie, no bo raczej nie będę, no nie będę was 100 szczurów czy 100 meneli ubijał na nagraniach zwykłych, to mówię, albo na live'a zostawię, albo sobie w prywatnym czasie gdzieś tam muzykę w tle sobie puszczę i będę je sobie zabijał, nie? O, tutaj widzę, koledzy są bardzo zżyci, tak razem chodzą. Dobra, no ale może przejrzyjmy. Myślałem, że to szkielet jakiś wielki. No dobra, przejrzyjmy się. Tu jest sracz zajęty, widzę. Uris. Co to ma być, żeby ktoś tyle w kiblu siedział? Do mężczyzny w środku. Panie, rusz pan dupę! Albo nawiązanie do kiepskich. Albo, co mniej realne, nawiązanie do Wiedźmina 3. Tam u Barona, nie wiem jak ktoś grał. U Barona też w kiblu ktoś siedział.
Bo mu guślarz podał jakieś tam zioła, które mogły mu pomóc, a przeczyściły go. A może zechciałby pan zakupić ową sieć rybacką? Sprzedawca wskazuje na włok przy swojej nodze. Mocno wytrzymała, każdej rybie podoła. A wyglądam na rybaka? Nie, ale nic nie szkodzi. Kupiec nie ocenia klienteli po wyglądzie. Sprzedaj sieć komuś, kto jej potrzebuje. A co to za sztuka sprzedać potrzebującemu? Jakbym chciał tak robić, to bym handlował wodą na pustyni. Brzmisz jak zwykły naciągacz. Żaden naciągacz. Jestem kimś w rodzaju przedsiębiorcy ekstremalnego. Sam rozumiesz, handel w portach dla gołodupców, codzienne szarpanie ze złodziejami, żebracy nie dający mi spokoju, te klimaty. Brzmi cudownie. Z czego są te deski? To drewno czy kolczy stolec? Okej, no jest skrzynia tutaj, do której nie mam klucza, nie? Tamten grubas cały czas się na mnie gapi. A wiesz, dlaczego to robi? No nie wiem, ale wygląda, jakby chciał mnie zjeść. To może go zapytaj. Ta, zapytaj, jak podejdzie, to mnie chapśnie. Wygląda na takiego dzikusa. No, rób co chcesz. Okej, Nikolas. Tamten człowiek nieustannie się na mnie patrzy. A o co mu chodzi? Nie wiem, nie pytałem. To zapytaj. Nie zapytam, nie wypada podchodzić do ludzi i wypytać o takie rzeczy. To miłego patrzenia na siebie. Aha. Czyli jeden patrzy na siebie i drugi patrzy na siebie, tam? I oboje się boją. No dobra. O... Nie zawracaj mi głowy. Jesteś tu jedynym drwalem? Ale spostrzegawczy, tamte pijawki z lasu obok ruin znowu mnie wystawiły. Co za ruiny? Na północ od Trentis. Są tam od zawsze, aż porósł je las. I w tamtym lesie pracują te drwale, co mnie wystawili. A co zrobili? A co ja jestem, żeby tak plotkować? Przekupka na targu? Słuchaj, gościu, jak cię ciekawi, co zrobili, to ich zapytaj. Nie zawracaj mi już głowy. No niech będzie. A to nie jest drwal przypadkiem jeszcze jakiś? Nie przeszkadzaj mi. Aha, no to jest... On jest chuja, nie ten drwal. Franc. No dobrze, że przybyli nowy. Może teraz będzie nam łatwiej utrzymać tu porządek. Oby. Tu mamy tawernę, ale to raczej nie o to chodziło, bo tutaj to jest tawerna w porcie, a chodziło o tawernę w Trentis. Nie myśl o czym, nie myśl. Nie myśl, ale o czym? O warunkach, w których żyjemy. Dobra, w sumie to te warunki już i ta polityka mnie nie obchodzą za bardzo. Dobra, tutaj są... O, Beata jakaś. Kto to jest? Wczoraj pierun łódkę trafił. Ktoś na niej był? Borys, niech mu ziemia lekką będzie. A może woda? Nie wiem. Co się mówi, jak komuś na morzu się umrze? Niech spoczywa w pokoju, więc Borys zatonął? Nie, Borys spłonął, tak se myślę. Krzyczał tak jak ludzie, co się palą. Słychać to było aż z morza. Okropna śmierć. Tam w Trentis... <laughs> Co? W Trentis to dzień jak co dzień. Rozumiem. To będzie tutaj nam bardzo wesoło. Tutaj domy pozamykane, dobra. Kamieniarz, tu drwal, tu kamieniarz. No dobra, jeszcze obadamy sobie to.
Albo może już w tym odcinku cały port obadamy sobie, oprócz karczmy. Karczmę obadamy sobie w kolejnym odcinku i wykonamy misję dźwięki z głębi w kolejnym odcinku. Tak sobie zrobimy. Kamieniarz. Czego tam? Aha, ty możesz przerabiać coś. Taką mordę mieli kiedyś ci bandyci, no nie? W Taernie jak się walczyło kiedyś, no. Dobra, czyli on może przerabiać coś mi tu. Tutaj nie można wejść. Dobra, tu się coś świeci. Tu nie można wejść, tu się coś świeci. Boty. Boty? Botki. Na czwarty poziom. No chyba lepsze niż te buty z trupa, co? Znaczy okej, no niby spada ta pancerz sieczny obuchowy kuty, ale dochodzi wiedza i kondycja. No nie wiem, czy warto, czy nie. Wydają się fajne, no na pewno je zostawię. Tam mogę przejść? No, nie, nie mogę, dobra. Mam nadzieję, że nie zacina ten odcinek, kurczę. Jeżeli zacina, to w kolejnym już coś ogarnę. Dajże dwie monetki na mleczko dla dziecka. A trzymaj. Ja tak mogę mu dać? Chuj z tobą, ja już ci dałem dwie. Drun. Ryby sprzedaje? Rybkę może pan kupi. <laughs> Nie wyglądają na świeże. Są dobrze zasolone, rybacy nie wypływali na połów od wielu dni. Dlaczego? Na tych łódeczkach w taką pogodę? Wszystko w zatoce połowione, a dalej nie dadzą rady wypłynąć. Rozumiem. Tylen? Tyren? Kolejny taernijczyk. Trzymaj ręce przy sobie. Dobrze wiem, że nie masz jak zapłacić za te ryby. Tak się składa, że mam złoto, ale na pewno nie zapłacę za te śmierdzące ryby. <laughs> O, fuck. Pięknie, pięknie. Dobra, tutaj mam tą tawernę. Olaf. Nie powinieneś tu być. Kapitan nie będzie zadowolony, gdy zobaczy cywilów w strefie wojskowej. O proszę, Samuel. Cholera! Straż miejska miała przygotować ten garnizon na nowych żołnierzy. Oni co? Zostawili syf na dziedzińcu i nawet wszystkich flag nie wywiesili. Będzie kara dla partaczy? Normalnie to kapitan wysłałby ich na pręgierz, ale mamy taki niedobór ludzi, że nawet niedołęgi są nam potrzebne. Rozumiem. Widzisz te mewy nad nami? Z tej kuszy trafiłbym takiego ptaszora 8 razy na 10. Imponujące. To. A potem byś się obudził, mówisz. To jest kapitan jakiś. O kurde, co to jest? Adel. Kto to widział taki syf w strefie wojskowej? Jeśli tutaj dalej będzie taki burdel, to Utor nas zajedzie tak samo jak ten Taern. Mhm. Fiora. Podobno dzisiaj ma być pełnia księżyca. Zmarli powstaną na noc z grobów. Wierzysz w ten przesąd?
Żaden przesąd Ternijczyków. Widziałam na własne oczy. A kogo takiego? Juliana. Był handlarzem i przyjacielem rodziny z mojej wioski. Zmarł z powodu choroby. Byłam jeszcze mała, ale pamiętam, kiedy jednej nocy zbudziło mnie stukanie w okno. To był on. Machał do mnie przez szybę. Wybiegłam na zewnątrz go przywitać, ale nikogo już nie było. To przerażające. Raczej nie. Cieszyłem się, że znów go widzę. Liczę na to, że kiedyś znów mnie odwiedzi, tym razem na dłużej. Może dzisiaj w nocy. A chwila, czy wy nie jesteście przypadkiem... Wy to siostrami jesteście jakimiś. No, no. Izidor. <clears throat> Nie szwendaj się tu. Jeżeli nie masz nic do roboty, to pogoń psy przed miastem. Kiedy zgłodnieją, jeszcze trochę, to zaczną atakować przechodniów. Psy to dla mnie żadne wyzwanie. Jeśli tak, przespaceruj się do wymarłej osady, o ile uda ci się nie zginąć po drodze. Niech będzie. Do dybuków. Erwin. Erwin, halo, cześć. Do żołnierzy. Przybyliście tutaj z ważną misją. Zwiad i zabezpieczenie. Więcej nie musicie wiedzieć. Imperator jest z was dumny. Dobra, no tutaj ja nie będę z nimi gadał raczej. Arman. Psia mać. Aha, on już był, okej. Kapitan Ulrich. Do statku. Widzisz, Izabelo? Ciekawe, czy ma gdzieś napis Izabela, bo czasami jakieś statki takie miały, nie? W rzeczywistości. Widzisz, Izabelo, na interesach z Imperium wychodzi się całkiem dobrze. Nie musimy nawet ci łatać dziur w żaglu po tym jednym rejsie. Wygląda na to, że popływamy z nim jeszcze trochę. Czym się wcześniej zajmowałeś? A, zwykle to woziło się jakichś zabijaków. Takich, co znali koordynaty na stare opuszczone wyspy. Ciekawe rzeczy można było tam znaleźć. Cóż to za wyspy? Raz przybyliśmy do takiej, gdzie mieszkały same małpy. Żadnego innego zwierzaka, tylko one. Były najbystrzejsze, jakie w życiu widziałem. Chciały handlować z marynarzami, perły wymienić za jakieś pierdoły. Tylko szkoda, że diety nie miały tak cywilizowanej. Czym się żywiły? Sobą nawzajem. O. Były sezony, kiedy nie miały wystarczającej ilości ryb, więc z głodu nauczyły się kanibalizmu. Kiedy prądy morskie zabierały im żarcie, to brały najstarszego z wioski, ogłuszały i smażyły na ogniu. Bardzo zaradne zwierzaczki. Czyż nie? Może właśnie przez to były takie bystre. Ciekawe, co by było, gdyby się człowiek żywił innymi ludźmi. Niestety widziałem gorsze rzeczy, jestem z Taernu. A cholera, przykro mi. W porządku. No dobra. Żeby was tu więcej nie zanudzać. Chociaż nie, może ktoś lubi takie chodzenie. Może ktoś sam na przykład grając nie chodzi tak, bo mu się nie chce. To może tu obejrzy, nie wiem, no zobaczymy. Tak, do tawerny wejdziemy później, kiedy wykonamy misję. A odcinek zaczniemy misją. Tak, taki jest plan. O. Także trzymajcie się i widzimy się. O, miało być 15 minut odcinka, jest 27. Mam nadzieję, że nie ścinało za bardzo. Mam nadzieję, że za bardzo nie ścinało tego odcinka, bo pozmieniałem trochę te jakości. No nic, trzymajcie się. A, i pamiętajcie o tym tutaj. O wejściu sobie w linki, tak? W Taern, mój Steam i nasz fanpage. Mój fanpage, nasz fanpage. Trzymajcie się, na razie.